Czym jest gołąb? Taką rozkminę mam. Gołąb. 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 Gołąb pisany bez polskich znaków będzie golab. Golbat! Jak ewolucja zubata i preewolucja krobata. Pozwólcie, że zadam wam pytanie. Czy widzieliście może gołębia w nocy? Hmm? W nocy gołąb przechodzi transformację. Wiecie, chcecie, wiecie, chcecie, w co? W nietoperza. Big Reveal, konfetti, tańczące dziewczyny. Trudno. W każdym razie zagadka została rozwiązana. Za dnia gołębiem, w nocy zaś nietoperzem. O czym rozmawialiśmy?
O walentynkach.
Nie, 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 nie. Gołąb srał na wasze walentynki. Gołąb?
Który to już raz?
Gołąb, gołąb.
Szósty.
Gdyby tak zapisać słowo gołąb bez polskich znaków, by było golab.
Myślisz, że to mu się kiedyś znudzi? Nope.
Golbat. <laughs>